Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Minecraft Bed Wars, Noob versus Minecraft Bed Wars, czyli łóżka, odcinek pierwszy. No, zapraszam na intro i lecimy. No, jesteśmy już na arence, zaraz się rozpocznie, za to dziesięć sekund. No i ogólnie to większość pewnie z was wie, jak to działa ta gra, a jak nie wiecie, to się dowiecie po prostu. Chodzi głównie o to, żeby chronić swojego łóżka i rozwalać łóżka innym. A no. A chronić na przykład można tak, że można zabudować je. Są lepsze materiały do zabudowywania łóżek, ale one już są droższe w materiałach, a my jak na razie mało żelaza uzbieraliśmy, więc jak na razie trzeba zrobić yy, wełną to na szybko. No i trzeba biec po diamenty. Bo ogólnie tutaj się zdobywa żelazo, złoto i diamenty. Różowy chyba będzie chciał do nas iść. Żelazo i złoto tutaj się zdobywa i za to można kupywać jakieś elementy wyposażenia. Na przykład, na przykład miecze czy coś, czy bloki do obudowywania łóżka. A za diamenty można kupywać e, ulepszenia. Na przykład o, ten ostrość na miecz i tak dalej. Czerwony idzie na środek, nie podoba mi się to. Ostrość na miecz i tak dalej, albo na zbrojkę ochronę. A za szmaragdy się kupuje już takie rzeczy, takie bardzo dobre, typu, nie wiem, diamentowe zbroja, diamentowa mie- diamentowy miecz. A my sobie spróbujemy rozdupcyć pierwsze łóżko nasze. Wcześniej wygrałem poprzednią arenkę bez łóżka w ogóle przez większość gry, no ale co ja poradzę. Znaczy to dobrze w sumie, że wygrałem bez łóżka, lepiej niż jakbym wygrał z łóżkiem. Ten różowy mi się nie podoba, może zaraz mu też spróbujemy rozdupcyć to łóżko. Chyba że on będzie pierwszy. Okej. Jakbym nie ogarniał, no to przepraszam, no ale nazwa serii zobowiązuje. Yy, no. No więc spróbujemy temu jeszcze może różowemu rozdupcyć, chociaż on będzie, tak jak mówiłem, już pierwszy. O kurde, spadłem. Nie podoba mi się to. Bo mnie zabudował dziad jeden. I nie mamy łóżka zapewne. No właśnie. No i już przegraliśmy.
Chociaż, no, przegraliśmy. Sprawdziłem, jest trzy minuty nagrania, to w sumie mało. Więc yy, spróbujemy kolejną arenkę z ten ogarnąć. O, dziesięć sekund do startu. No, jeszcze jedną arenkę dzisiaj spróbujemy. No i no, mam nadzieję, że to się dobrze chociaż nagrywa. I co, ja przejdę sobie do tyłu. No, zbieram znowu te osiem żelaza, to jest chyba najlepsza taktyka. Z tego co zauważyłem, grając tutaj. Ktoś tam się wita. Po prostu Daria odpisuje. No i tak się tutaj życie toczy. No, jak już w poprzednim odcinku, przepraszam w ogóle za słaby montaż w poprzednim odcinku, ale no, tak jak wpisałem w opisie, kto czyta, ten wie. Yy, no, yy, kto czyta, ten wie, to miałem problemy, o nie, nie zabudowałem łóżka. Miałem problemy z montażem, w sensie program do montowania mi nie współpracował ze mną. I nie miałem na przykład, nie wiem, coś się popsuło, bo na nowy komputer go przerzuciłem. Na przykład nie miałem czcionek i takich innych rzeczy. Znaczy, w sensie napisów nie mogłem dodawać i takich innych tam efektów. I, dlate- i dlatego był gorzej zmontowany tamten materiał, więc przepraszam. No ale ten spróbuję już ogarnąć ten program i tam... Kurde, daj mi tą wełnę. I tam ogarnąć, żeby działał już. Trzeba to szybko zabudować. Tym razem tak bardziej na bezpiecznego, jeżeli chodzi o zabudowywanie łóżka, spróbujemy. O, on tutaj biegnie już pewnie. Dziad jeden. No i no, no i trzeba tutaj wygrać po prostu. Nie wiem, co mam tutaj mówić, nie? No ale... Kupujemy sobie to, tutaj kupujemy sobie budki, mieczyk lepsiejszy. To odkładamy i to do skrzynki, tutaj dajemy jedynkę. No, mam do duszy scroll w myszce i nie ogarnia w ogóle czasem dokładnie ruchów, więc to też może być przyczyna nieogarniania. No ale jak mówiłem już, yy, tradycja, znaczy nazwa serii zobowiązuje, więc się tym nie przejmuję. No i no, no i lecę po szmaragdy sobie. Chociaż ten dziad tutaj jest, nie? I on mi będzie tutaj wkurzał. Oj, nie mam bloków.
Spadłem. A on też spadł. Okej. Nie mam w sumie nic, nawet mam mało życia, więc się wrócę do bazy. Mogłem już mu lecieć yy, ten łóżko zarąbywać, bo ma pięć sekund, dopóki się nie pojawi na nowo. No ale jak już mówiłem, on mi złożył? Nie, okej. Jak już mówiłem, nie mam nic, więc nawet bym mu nic tam nie zrobił, szczególnie że on ma tam drewno i ten, by trzeba było tam wlecieć z T N T na przykład. Pyk. Zaraz możemy spróbować do niego tam podlecieć. On na przykład spadł sobie z tych mostów. Zaraz się będę z takim dziadem użerał. Byś tam podszedł dalej. Do siebie byś się kawałek cofnął, a nie mnie tutaj. Myślałem, że go jeszcze pizgnę. O kurde, on mnie pizgnął. No, no i ogólnie już jest na... już nie mamy łóżka. Stas Olejnik. Nie mam bloków. No nie. Ale jeszcze miałem szansę, kurczę. Nie miałem bloków. Gdybym miał jakiekolwiek bloki, to może bym to ogarnął. No ale jak już mówiłem, tradycja serii zobowiązuje. Szybciej to kupuj, chłopie. Gdzie on jest? Nie ma go, okej. Trzeba tam wleźć z T N T znowu. Znaczy trzeba spróbować przynajmniej tam wleźć z T N T. Ja to chowam do skrzynki kresu, żeby on nie miał, jakbym zdechł. Taka mądrość życiowa. Tutaj sobie to kupimy, tutaj to można wdupcyć. To można sobie tak o zrobić i on tutaj biegnie już. Kurde, nie trafiłem jeszcze. Nie wiem, czy mam klikniętego shifta, oczywiście, że tak. Nawet nie mam perełki. No nie! Połamałem sobie nogi. A, ja mogłem, kurczę. A była szansa, gdybym mnie nie zepchnął, to była szansa, żebym go zarąbał. O, miałem diamenty z niego w ogóle. Ajajaj, sprawdźmy, ile jest minut nagrania.
dziewięć minut, no to sobie to zakończymy sobie, tylko niech ja wrócę do huba. O, pożegnajmy się tutaj przy info. Yy, no, to żegnam was. Teraz się zbliżają w sumie wakacje, to filmy spróbuję, żeby były częściej. Ja przepraszam też za obsuwę jednego dnia z tamtym odcinkiem, no ale ten program mi tam nie chciał ogarniać. Później jeszcze mi się chciałem wrzucać to w sobotę, wrzucam to, tam ustawiam wszystko, a to mi się nagle aktualizacja Windowsa dzieje, nawet nie wiem kiedy, nawet mnie nie poinformowali, jak gdyby. I nagle mi pisze restartowanie, więc no, się wkurzyłem, a później tam poszłem do... E, poszłem gdzieś, nie było mnie w domu, no i nie zdążyłem po prostu, więc w niedzielę to wrzuciłem, no i ten. No, no i tyle z moich tłumaczeń. No więc co? To był odcinek z Bedwars, czyli łóżka, odcinek pierwszy, no. No i co, żegnam was, dobranoc, pa pa.